Mikołaj Radwanem, czerwonym Radwanem, jak i już 15. edycja. Mikołaj zawsze jedzie, tylko nie na saniach, tylko Radwanem. Radwanem z wszystkimi motocyklistami.
Są dzisiaj Motomikołajki i dzisiaj są wszyscy ubrani na świąteczno. I są prezenty. I będzie pokaz skuterów.
Jest fajnie, jesteśmy na Motomikołajkach. No jest po prostu bardzo fajnie, bo dostajemy też prezenty. Z słodyczami. Cześć, pa!
Mikołaj przybył, a nawet przybył w kilkudziesięciu, a pewnie nawet kilkuset odsłonach. Oczywiście 15. Edycja Motomikołajów. Ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim organizatorom, wszystkim motocyklistom również, którzy przyjechali dzisiaj tutaj do dzieci ze Świetlicy Zgranej Paka. No, jak widać, piękne prezenty przygotowywali dla naszych podopiecznych, za co naprawdę z całego serca dziękuję. No i wiemy, że dzieci też przygotowały dzisiaj kilka niespodzianek dla swoich gości i bardzo miło możemy spędzić dzisiaj ten dzień.
Święty Mikołaj, który patronuje dzisiejszemu dniu, no, jest takim pięknym przykładem tego, jak się dzielić z innymi. I Święty Mikołaj uczy nas, jak po prostu dawać innym to i dzielić się z innymi, więc myślę, że to taka piękna inicjatywa wszystkich tych, którzy dzisiaj te prezenty przywieźli do Zgranej Paki. I wielka wdzięczność, wielka wdzięczność za to, że od 11 lat taka wspaniała impreza.
Piękny dzień. Po raz 12 witamy Motomikołajów pod siedzibą jednej z placówek Zgrana Paka, gdzie dzieci ze wszystkich trzech świetlic z utęsknieniem czekały na Mikołajów. To jest co roku wielka radość całego środowiska świetlicowego, dzieci, wychowawców, rodzin. To piękne wydarzenie, które integruje ten jeden, jedyny raz w roku tylu ludzi dobrej woli, bo Motomikołajów jak zwykle jest nie kilkadziesiąt, ale można powiedzieć, że kilkaset, a ludzi, którzy przyłożyli się do tego, żeby te paczki były zrobione, możemy liczyć w setkach, więc ludzi dobrej woli jest na naszym terenie, w Dębicy i w okolicach bardzo wielu i dziękujemy z całego serca.
Dzisiaj świętujemy szczególny dzień, jest to jubileusz Motomikołajów, 15-lecie tej imprezy. I myślę, że tutaj takie największe podziękowania należą się organizatorom, którzy od lat wspierają tą inicjatywę oraz wszystkim Mikołajom, którzy przywożą ze sobą prezenty dla dzieci.
A dziecięce uśmiechy i radość są dla nas bezcenne. Także dla wszystkich zaangażowanych osób w organizację tej imprezy wielkie podziękowania i wyrazy szacunku.
Podczas zbiórki darów, prezentów naprawdę duże serce motocykliści Dębicy oraz okoliczni otworzyli swoje serca. Też dzisiaj tak samo właśnie widać po frekwencji.
Po prostu dzieciom trzeba zawsze pomagać. Dobro, dobre uczynki Bóg wynagradza.
Myślę, że dużo radości, przyjemności, można zobaczyć uśmiechy dzieci i to jest bardzo fajne.
Przyjeżdżamy, pomagamy jak co roku na tym, to taka tradycja już. Dzieci się cieszą, my też się cieszymy.
Trzeba wesprzeć dzieci, niech się cieszą świętami. Jak my im pokażemy, że jest tradycja, to i oni potem to uszanują i będzie super. No.
Tradycyjnie jestem co roku i jest mi bardzo miło, że mogę pomagać i bardzo się cieszę.
Zdecydowanie jak najbardziej fajna impreza, potrzebna. I widzimy, jakie dzieci są szczęśliwe, więc oby więcej takich inicjatyw było. Także wszystkim dziękujemy bardzo.
Mikołaju, gdzie ty jesteś? A, dzieci wołają cię co chwilę. A, czy przylecisz tu do miasta? A, gdy na niebie błyszczą chwile. A, Mikołaju, my czekamy. A, choinka już jasno świeci. A, przyjdź do nas w tę zimową noc. Są wszystkie dzieci.
Jesteśmy, prezenty rozdane, jedziemy do domu dziecka na Gawrzyłowską.
Przybyli jak zwykle co roku w grudniu do nas Motomikołaje. Bardzo się cieszymy, dzieci są przeszczęśliwe, jest to piękne widowisko, no a przede wszystkim dobre serduszka przyjechały do nas.
Tradycyjnie, tak jest. Co roku Mikołaje dopisali, także frekwencja jest bardzo fajna. Cieszymy się, że pogoda się udała, że wszystko udało się bezpiecznie, cały przejazd, także super, że mogliśmy znowu uczestniczyć w takim evencie. I fajnie, że jesteście wszyscy i dziękujemy wszystkim sponsorom.
Oczywiście, przyjeżdżamy, pomagamy jak możemy. Wiadomo, pogoda nam dzisiaj dopisała, śniegu nie ma. 2 tygodnie temu, jeżeli by to było, gorzej by było, zdecydowanie. Także cieszmy się.